Ale piękne słońce wyszło. Cześć wam, witajcie. Mamy zakończone szalowanie, ostatnie nadproże ogarnięte. I teraz bierzemy się za stemplowanie tego. I tu pokażę parę sposobów, w jaki można to zrobić. Na takich nadprożach, gdzie nie ma tego dużego naporu betonu. Tutaj, gdzie mamy okno metr osiemdziesiąt, mamy w ten sposób środkiem zrobiony jeden stempel. Zrobione to skręcone w literę T. Tak jak zawsze to robiliśmy. Podparte tam do laszki i tu podparte na deseczce. Natomiast tu z boków, z tego tytułu, że mamy dość mocno ściągnięte tutaj blaty szpilkami, do tego jeszcze skręcony po bokach. Ten dolny blat jest zrobiony w ten sposób, że jego te szpaksy bardzo mocno docisnęły i nawet bez tych wkrętów już ciężko było to ruszyć. I tu dodatkowo, może to będzie widać, dodatkowo jest zrobiona deska na dwadzieścia cztery centymetry dołem. Te boczne burty nam wystają, ona dochodzi do dolnego blatu i od boków jest skręcona, żeby też dodatkowo po bokach przyparła to. I tu nie ma szans, żeby coś się wydarzyło. Żebym nie miał tam zbrojenia, to bym wam pokazał. Normalnie bym po tym chodził i nic by się tu nie wydarzyło. Natomiast tutaj, gdzie mamy metrowe, w tym miejscu zrobiłem tylko takie deseczki i myślę, że to spokojnie wystarczy. Też będzie trzymało. Po bokach na siedemdziesiątki wkręty to jest złapane, zaparty blat. Tutaj też po bokach w miarę to trzyma. Ten dolny blat cały do tego blatu też jest skręcony siedemdziesiątkami wkrętami i też tutaj szpaks to trzyma. Także nie ma szans, żeby gdzieś to poszło. On jest około pół centymetra poniżej blatu, więc tu też się nic nie wydarzy. Natomiast tu na drzwiach, żeby zostawić przejście, nie stemplować tego, to można to zrobić też w ten sposób. Dwie deseczki, które zapierają się tutaj w tym miejscu. Też nie ma szans, żeby to ani w tą, ani w tą poszło. I tutaj, z tej strony może będzie lepiej widać. I tutaj też jest zaparte deską, która jest przykręcona na dziewięćdziesiątki do ściany pod ukosem, żeby tego też w dół nie pocisnęło. I też ta sama sytuacja. Tu jest ściągnięty szpaksem praktycznie pod samym blatem.
Dodatkowo po boku i też tu się nic nie wydarzy. Z tym, że y, od razu uczulę, że w ten sposób robię tylko i wyłącznie y, nadproże nad drzwiami. Nic więcej. Gdyby to było też betonu więcej tego, że byłoby to betonowane razem y, ze stropem, to bym wtedy to stemplował. A tak w ten sposób y, będzie to trzymało. Można też dodatkowo, tak jak zrobiłem tu na oknach, zrobić jeszcze dodatkowo deseczkę, która podpiera obie laszki i jest przykręcona też tu do tych dwóch deseczek, które idą po skosie. W ten sposób. I tak samo tutaj. Celowo e, każde robiłem inaczej, żeby wam pokazać kilka sposobów. I zaraz pokażę jeszcze jeden sposób też na oknie większym, czyli na sto osiemdziesiątce. Tam jest nisko, to tam zrobiłem to, yy, zrobiłem to jednym stępem tylko i dwoma deseczkami. Natomiast następne okno, tam gdzie mam metr pięćdziesiąt, to zrobimy to w jeszcze inny sposób. I tu pokażę już to od początku. Tu będzie szła jedna deseczka, tylko i wyłącznie. Oczywiście też musi zostać podparta na dole, żeby nie opierała się tylko na gazobetonie. Cyk. I tu jest ta sama sytuacja, jak widać, też są szpaksy praktycznie pod samą deseczką. Także też to dodatkowo trzyma. Można też tam założyć jakieś w tą szczelinkę kliny yy, dodatkowo. I też to już jakoś tam yy, wesprze. Chociaż tutaj mówię, nic się nie wydarzy. Jest to pokręcone też praktycznie co, co dwadzieścia do trzydziestu centymetrów wkręt do bocznego blatu. Tutaj nie będzie dużego obciążenia. dwadzieścia parę centymetrów jest nadproża, więc nie będzie tu aż tak wielkiej siły, żeby cokolwiek tu się miało wydarzyć. Tym bardziej, jeżeli jest to skręcone i dołem, i górą. Czy na szpaks, czy na szpilkę, czy, czy na żabki ściągnięte, bez znaczenia. No i tutaj zrobimy to na zasadzie mieczy. Zaraz pokażę dokładnie, o co chodzi. No i dobra, ustawiamy to. Mniej więcej na środku. Sprawdzimy, czy jest równo. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt.
Wyosiujemy. Złapię tą dolną deseczkę, żeby mi się nie przesuwała. Po wkręcie. Pyk. I teraz dwie deseczki. Trochę przeczyścimy. Ona dzisiaj mróz przypieprzył. Taki dość zdrowy, wam powiem. I musimy niestety odpuścić rdzenie, ale zaraz pokażę dlaczego. Zaraz Tomek wytnie te deseczki. I tutaj zrobimy dwa miecze. I zaprzemy się tu w tym miejscu o te dwie laszki. I to też w ten sposób ani w tą, ani w tą nam nie pójdzie. I dodatkowo podeprze nam tutaj te boki. O, i tutaj robimy dwa mieczyki. Nie. Pyk. I tu można też to skręcić. Pyk. <clears throat> I to samo z drugiej strony, tylko trzeba patrzeć, żeby nie podpierać tylko jednej deseczki, czyli jeżeli mamy tutaj łączenie po środku, to w ten sposób tą deseczkę musimy dać tak, żeby była na dwóch łączeniach i dolegała jak najbardziej całą płaszczyzną. Pyk. I tu też sobie to przyłapiemy. Tu. Tu. I teraz dodatkowo, żeby to wzmocnić, można tu i mniejszych wkrętów już użyć by było. W zasadzie. No nic, damy co jest pod ręką.
I w ten sposób to jeszcze podeprzemy. No może lepiej by było krótsze. Ewentualnie zrobimy to tak. I od razu drugą. Hopsa. I to też zajmuje dosłownie chwilkę. O, widzicie, tutaj muszę to troszkę chwilowo poluzować i dać tutaj wkręta najpierw. No, wychodzi na drugą stronę i mi odpycha to, więc muszę to w ten sposób zrobić. Podparte. Teraz od razu dokręcimy. Pyk. No i tu od razu dwie sztuki naraz. I zobaczcie, jest to sztywne jak cholera. Można też dodatkowo jeszcze tutaj złapać, żeby gdzieś tego nie gibnęło. Ale nie sądzę, żeby coś się tu miało wydarzyć. O. I to już jest też wystarczająco stabilne, nic tu więcej nie trzeba robić. Zajęło to dosłownie pięć minut. Nie ma znaczenia, że jedna w tym miejscu, jedna w tym miejscu. Jest to obojętne. To jest dlatego, że e, laszki nie są e, idealnie po środku, ale nic tu się nie dzieje. Wytrzyma to na dwieście procent. I w ten sam sposób zrobimy tutaj te drzwi. Żeby było idealnie po środku, można przekręcić tą laszkę i tak pewnie zrobimy. Chociaż tu też e, nie mamy tych bocznych w tym samym poziomie. Ewentualnie tutaj jeden stempel. Zaraz zobaczymy. Zaraz pomyślimy, e, jak to zrobić. Ewentualnie wpuścimy, i to chyba będzie najfajniejsze rozwiązanie, wpuścimy to aż tu w to miejsce i stąd damy, i stąd damy miecz. Stąd i stamtąd. Czyli tutaj damy po środku jedną i dwa miecze. Kurna, wieje z tej strony, może być ciężko coś nagrać. Tu mamy środek, więc przesuniemy się trochę i podeprzemy to zresztą w tym miejscu. Będzie ok.
Mhm.
Weź najpierw górę, Rafał.
Nie, to wszystko będzie dobrze. Tylko że o to wchodzi, o tutaj jakby.
Ty, weź górę, wchodź, a tutaj dobijemy. Tutaj mocno wezmę.
No. Młoteczka trzeba. O tak o. No i dawaj mi ten dół dobij. Chyba za bogato. sześćdziesiąt cztery i pół. sześćdziesiąt sześć. O tą deskę przesuń mi teraz. Śmiało, śmiało. Jeszcze. Dobra. <clears throat> Teraz jest to w pionie i ta sama historia. Tutaj zrobimy te miecze w ten sposób. osiemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt jeden i pół. osiemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt jeden i pół. I tu też się nic nie wydarzy. Będzie to trzymało. Ja to zaraz wezmę mniejsze wkręty od razu na boki. Pyk. I to sobie złapiemy. Pyk. To w ten sposób też by yy, najprawdopodobniej wytrzymało. Bo tego ani w tą, ani w tą stronę nie gibnie. Tylko że dodatkowo sobie damy miecze, żeby tej deski nie przygięło. Można byłoby równie dobrze przykręcić jedną tu w ten sposób i też by to działało. Ale jak zrobimy ten mieczyk, to myślę, że yy, będzie to o wiele mocniejsze.
No i tutaj musimy się wstrzymać z tymi rdzeniami, dlatego że musimy zrobić szlam tu na dole. A dzisiaj mamy temperaturę minus trzy. Pomimo tego, że fajne słońce świeci, no to jest temperatura za niska, żeby go zrobić. A z tego tytułu, że i tak będziemy beton, beton lali po niedzieli. Jutro mamy mieć plus cztery, nawet ponad. Także przygotujemy sobie to jutro, zrobimy sobie ten szlam i wtedy będziemy yy, szalowali już te rdzenie. Tylko to już nam zostało. Dzisiaj oddaję do naprawy wkrętarkę, zakrętarkę, tą starą. Pisaliście w komentarzach, żeby używać tej z, z przełącznikiem mocy, tej mocniejszej, ona ma dwieście cztery niutonometry momentu. Tylko że, jak widzicie, ona nie wchodzi na pełne obroty dla mnie. I tamta, pomimo tego, że wolniej kręci, no to kręci z tą samą, z tym samym momentem cały czas i, i wchodzi to szybciej. Także tą dzisiaj oddam, a na jutro yy, na szpaksy, na tych wszystkich rdzeniach wezmę do przetestowania sprzęt inny. A jaki, to zobaczycie na następnym filmie. W dniu dzisiejszym mamy krótki dzień, jeszcze tylko to kończymy i temat nadproży mamy całkowicie zamknięty. Ale wieje tutaj z tej strony. Która to która? O! I to zrobimy w ten sposób. Pyk. Tam jest zaparte. Tam już nawet nie będę nic wkręcał. Tutaj tylko wkręcę coś. Pyk. Chociaż też można byłoby nie ruszać, no bo to jest fajnie zaparte. Ale niech będzie. I to już jest, zobaczcie, jakie usztywnione. Trzeba teraz te krótsze wkręty wziąć. W ten sposób nie trzeba omijać stempli żadnych w drzwiach. No tu gdzieś jeszcze jest, fakt. Ale można spokojnie chodzić. Pyk, pyk, pyk.
Dodatkowo, żeby spać spokojnie. Jeszcze tutaj małe wkręty spokojnie daje radę, ale już na większych też troszkę więcej obciążenia. siedemdziesiątki, dziewięćdziesiątki i już one się tnie. Mógłbym sam pokombinować, ale znając życie, jak rozbiorę, to już żaden serwis jej nie pomoże. No i tyle. I zobaczcie, jakie to jest sztywne. Nic tu się nie wydarzy niepokojącego. Można spokojnie to betonować. I mamy wszystkie. Jesteśmy gotowi do e, rdzeni. Mamy odkurzacz. Odkurzymy to wszystko, odpylimy. Spotkujemy wszystkie e, elementy zaprawy, które gdzieś tam troszkę wychodzą. I tak obficie to przemalujemy tym szlamem. Wyjdziemy też trochę na pręty. I tyle. I będzie to gotowe. Dzisiaj zacząłem się zastanawiać nad tymi yy, dwoma słupami. I cały czas biję się z myślami, czy to robić od razu, teraz, czy po prostu zaszalować ten podciąg. Od razu te dwa podciągi i wybetonować te podciągi razem z tymi słupami i na nie już tylko ułożyć yy, wieniec i strop. Dzięki temu będę poustawiam to sobie ładnie i będę miał do czego tu od wewnątrz też, od wewnątrz i od zewnątrz w zasadzie yy, obitki zamocować. Może być to yy, trochę wygodniejsze i bezpieczniejsze. Wiadomo, że przy tym elemencie będę miał trochę większą kontrolę. Przy stropie ten nacisk betonu będzie o wiele mocniejszy, jednorazowy. Więc może to w ten sposób po prostu zrobimy.
I później to już poleci e, wieniec, tam podciąg tylko tu do końca, do tego słupa. I tak chyba zrobimy, że, że to zostawimy, a będziemy betonowali strop na garażu, bo i tak mamy te stropy betonowane w dwóch etapach. Yy, także przygotuję to, zaszaluję te dwa słupy, tamten słup i od razu te nadproża. I w pierwszej kolejności je wybetonuję i wtedy wskoczę z betonem na strop od razu. I to będzie chyba <clears throat> najrozsądniejsze rozwiązanie. Więc w dniu jutrzejszym robimy wszędzie szlam i szalujemy te dwa rdzenie do wysokości podciągu, te wszystkie nadproża, te nadproża, żeby to pospinać, ten rdzeń, ten rdzeń i te dwa na oknie narożnym, bo tu już podciąg idzie w całości z pręta F I szesnaście na tym oknie narożnym, cztery idą dołem, więc tu będzie naprawdę gęsto tego. I dodatkowo chcę spiąć tą wolno stojącą ściankę, więc te dwa też zostaną od razu zabetonowane. I tak to wykonamy. A na dzisiaj yy, kończymy niestety. Jadę zawieźć tą zakrętarkę na serwis. Od razu podjadę, wezmę sprzęt na jutro do szpaksów. Będzie to sprzęt z innej firmy, <clears throat> więc będzie okazja to przetestować. Chociaż w moim przypadku średnio się opłaca już przechodzić na inną firmę, dlatego że mam już i trzy ładowarki, i sześć baterii z DeWalta. Jak wiecie, te baterie i ładowarki też niemało kosztują. A jest to naprawdę fajna maszyna. Więc no zobaczymy, potestujemy to sobie. Także dzisiaj dziękujemy. Mam nadzieję, że kilka ciekawych sposobów pokazałem. Te-, testowałem to nie raz, nie dwa. Także wytrzyma to bez problemu. Tu jeszcze raz tylko uprzedzę, że jeśli są większe rozpiętości, zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest to rozwiązanie z mieczami. Natomiast jeśli są rozpiętości mniejsze, to bez problemu można zrobić to w ten sposób i też się nic nie wydarzy. Oczywiście tylko na nadprożach, które mają wysokość te dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu centymetrów. Jak są jakieś wyższe podciągi, absolutnie nie zalecam tego robić. Także jeszcze raz łapeczki do góry. Jak jesteście nowi na naszym kanale, zostawcie subika, żeby być na bieżąco. I widzimy się w dniu jutrzejszym na testowaniu nowego sprzętu.